Cześć, w tym nagraniu powiem Ci o tym, w jaki sposób poradzić sobie z obiekcją typu proszę wysłać ofertę na maila. Gdy szkolę zespoły sprzedażowe, a szkolę od finansówki przez nieruchomości po energetykę, po branżę rolniczą, agro, sprzedaż drukarek, sprzedaż reklam w Google'ach, sprzedaż folii bąbelkowej, tych branż jest ponad 60, których szkoliłem. I w każdej z nich jest ten sam problem. Handlowcy wysyłają ofertę na maila i liczą na to, że coś z tego będzie. Schemat jest dokładnie taki sam. Dzwonią do klienta, mówią: dzień dobry, nazywam się tak i tak, dzwonię z takiej i takiej firmy, chcielibyśmy Państwu zaproponować to i tamto. No, pytanie, czy jesteście Państwo chętni, żeby o tym porozmawiać. Na co w słuchawce słyszą: tak, oczywiście, proszę wysłać nam ofertę mailem. Dobrze, nie ma problemu, na jaki adres mamy wysłać? A proszę wysłać na spam@firma.pl. Dobrze, oczywiście już wysyłam. Dziękuję, do widzenia, do widzenia. I w tym momencie handlowiec myśli, że wykonał świetną robotę. Ponieważ wydaje mu się, że wysłał ofertę, no i ta oferta zaprocentuje, na pewno klient kupi, na pewno coś z tego będzie. Nie, na pewno nic z tego nie będzie. Ponieważ tego typu zagrywka, proszę wysłać ofertę na maila, jest tym samym, co gdyby Ci powiedział po drugiej stronie klient: wie Pan co, nie jesteśmy zainteresowani, mamy Pana tak naprawdę gdzieś, więc proszę wysłać ofertę, która trafi do kosza, my mamy spokój, a Pan ma przynajmniej złudne poczucie, że zrobił Pan swoją robotę i może Pan się pochwalić szefowi, także śmiało. Co zrobić w sytuacji, kiedy klient mówi do nas, proszę wysłać ofertę na maila? Jak nie dać się w ten sposób zbyć, bo to jest po prostu próba zbycia Ciebie. W tym nagraniu chcę powiedzieć Ci o kilku takich patentach. Pierwszy patent. Przede wszystkim, jak usłyszysz w odpowiedzi, proszę wysłać ofertę na maila, powiedz coś takiego. Proszę Pana, ja oczywiście mógłbym wysłać taką ofertę na maila, tylko jest jeden problem. Ja nie mam żadnej gotowej oferty. Każda moja oferta jest szyta na miarę klienta. Dlatego, żeby taką ofertę przygotować, ja musiałbym najpierw dowiedzieć się, czego Państwo dokładnie potrzebują. No i w tym celu potrzebuję zadać dosłownie kilka pytań osobie, która jest u Państwa odpowiedzialna za i wstaw tutaj to, czym dzwonisz, czyli za zakupy, za drukarki, za sprzęt, za energię, za cokolwiek. Jest odpowiedzialna za. Zależy mi na tym, żeby Pani mnie połączyła z taką osobą, zajmie dosłownie kilka minut rozmowy i wtedy taka oferta, którą przygotuję, będzie już idealnie skrojona na miarę Państwa firmy. Dlatego, no, jeśli jest taka możliwość, bardzo mi na tym zależy, żebym mógł z taką osobą porozmawiać. Z kim mogę u Państwa w firmie o tym porozmawiać? Tu jest kilka rzeczy, które się wydarzyło. Przede wszystkim pokazuję klientce, że zależy mi na relacji z nimi, a więc nie chcę im wysyłać jakiejś sztampowej oferty, która i tak wpadnie do kosza, tylko ofertę szyję na miarę pod klienta. Ale żeby taką ofertę uszyć, potrzebuję porozmawiać z kimś. I nie pytam, czy może mi Pani przyłączyć, tylko pytam, z kim mogę u Państwa o tym porozmawiać. Mogę jeszcze dodać na koniec, zazwyczaj łączą mnie z dyrektorem sprzedaży albo dyrektorem marketingu, a jak to jest u Państwa w firmie? Czyli sugeruję jej jeszcze, z kim chcę rozmawiać. W ten sposób zdejmuję z niej ciężar myślenia, do kogo mam mnie przyłączyć.
Drugi sposób jest taki. Klientka mówi, proszę wysłać nam to na maila. Ty mówisz, wie Pani co, oczywiście mógłbym to wysłać na maila, ale wie Pani, jak jest z mailami. Wpadną do spamu, nie wyjdą, utkną gdzieś po drodze na skrzynce. No przyznam szczerze, że maile są dość zawodne. O wiele lepsze w moim mniemaniu jest fizyczna rozmowa z klientem, ewentualnie rozmowa telefoniczna. Dlatego jeśli Pani pozwoli, będę niebawem w Państwa okolicy. No, wolałbym podrzucić taką ofertę po prostu w cztery oczy, podrzucić ją do Państwa do firmy. Będę w okolicach środy, czwartku w przyszłym tygodniu. Czy któryś z tych dni będzie odpowiedni na spotkanie? Czyli proponuję od razu spotkanie, zamiast wysyłać ofertę, która i tak nic nie zmieni, bo wpadnie do kosza. Ten patent jest oczywiście dla tych, którzy faktycznie jeżdżą do klientów, którzy faktycznie będą w tej okolicy. Czyli to jest patent dla Ciebie. Jak dzwonisz, jak wiesz, że masz trasówkę, ustalasz sobie trasę, nie wiem, Warszawa, okolice, to zanim tam pojedziesz, zadzwoń do klientów z tamtej okolicy i faktycznie dzwoń do nich w momencie, kiedy masz zamiar w tamtej okolicy się pojawić. W przeciwnym razie, no, mija się to oczywiście z celem, prawda? Trzeci patent to klientka mówi, proszę wysłać na maila, a ty możesz powiedzieć, wie Pani co, mogę być z Panią szczery? Zazwyczaj jak klienci mnie proszą o to, żebym wysłał ofertę na maila, to tak naprawdę chcą mi powiedzieć, że nie są zainteresowani moją propozycją, a proszą mnie o tą ofertę na maila tylko po to, żeby z grzeczności, no nie chcą mi odmawiać. A jak to jest w Państwa przypadku? No i w tym momencie klientka Ci powie, jak to jest, czy faktycznie jest jakieś zainteresowanie tą ofertą, czy po prostu chciała Cię spuścić na drzewo. I jeśli Ci powie, że chciałam Pana spuścić na drzewo, no to wtedy możesz powiedzieć, no to sama Pani rozumie, że nie ma sensu wysyłać takiej oferty. O wiele lepiej by było, gdybym mógł porozmawiać z kimś na ten temat, dosłownie 2-3 minuty. Z kim możemy Pani połączyć w tej sprawie? A jak klientka Ci powie, nie, nie chodzi o to, żeby Pana spuścić na drzewo, tylko naprawdę u nas proces decyzyjny jest taki, że mailem wysyłamy te oferty, to zawsze możesz się odwołać do tego pierwszego przykładu, czyli powiedzieć, wie Pani co, no to przykro mi, to ja nie mam takiej żadnej gotowej oferty, bo nie ma chyba sensu, żebym Pani wysłał 500 pozycji na ofercie albo wysłał ofertę, która nijak ma się do Państwa oczekiwań, więc no pozwoli Pani, że ja nie wyślę tej oferty, bo to jest szkoda mojego i Pani czasu. No chyba że jest taka opcja, że na te 2 minuty Pani mnie do kogoś przyłączy i wtedy ta oferta jak najbardziej ma sens i wtedy ta oferta, którą przygotuję, będzie idealnie skrojona na Wasze potrzeby i Pani jeszcze dostanie dobre słowo, pochwałę od przełożonego, który powie, wow, Pani Halinko, dziękuję, że Pani takiego świetnego klienta naszej firmy przyprowadziła. To co, Pani Halinko, połączy mnie Pani z kimś? Trzy patenty, które Ci sprzedaję, jest ich dużo więcej, o większej ilości patentów mówię na swoich szkoleniach sprzedażowych. Jeśli masz ochotę wziąć w nim udział, tutaj pod spodem masz link do bezpłatnego szkolenia internetowego pod tytułem Jak umawiać więcej spotkań przez telefon. Natomiast jeśli chcesz, żebym przyjechał do Twojego biznesu i wyszkolił Twoich pracowników z takich właśnie patentów, zaproś mnie, możemy zorganizować takie szkolenie u Ciebie w biznesie dla Twojej grupy ludzi, gdzie oprócz tego, że nauczę ich, jak to robić na poziomie teoretycznym, na sali szkoleniowej, to jeszcze zaczniemy dzwonić do klientów i pokażę im, jak to działa w praktyce. Jeśli to nagranie Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, daj suba na tym kanale i będzie to dla mnie sygnał, żeby nagrywać tego więcej. Dzięki, cześć!